I talk to myself, are you okay? I think of yesterday, we celebrated.
Praca z aktorami jak na razie przebiega po mojej myśli. Jestem bardzo mile zaskoczona, dlatego że aktorzy wcześniej nie mieli za dużo wspólnego z tańcem, natomiast jako młodzi ludzie są bardzo żądni każdej wiedzy i reagują bardzo szybko na informacje im przekazywane. Wiadomo, że praca z tancerzami przebiega trochę szybciej i mniej jakby mam do powiedzenia w, w kwestii tańca, dlatego że tancerze, jako że na co dzień e, trenują różne dyscypliny i różne formy tańca, to e, radzą sobie świetnie. E, mam nadzieję, że tak będzie do samego końca i liczę na ich e, mobilizację i, i pełną kontrolę jakby nad swoimi emocjami. Mam nadzieję, że wszystko jak najlepiej wyjdzie na spektaklu. E, próby, które odbywamy już e, jak na razie tak samo przebiegają po mojej myśli, e, także wszystko idzie do przodu. Nie chcę uchylać więcej tajemnicy. E, zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na spektakl, który odbędzie się już dziewiątego września o godzinie osiemnastej w Teatrze Elbląskim. Także zapraszam bardzo serdecznie.